Yo, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Patricz. Jest to pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale, czyli Kariera młodego Ronaldo. I jest to seria, o której niektórzy widzowie już wiedzieli, że ma być na kanale. No i po prostu na początku chciałem zrobić tak, że po prostu przetransferuję Ronaldo do Sportingu Lizbony i po prostu zmienię mu wiek, ale później mówię, kurde, ale overall nie chcę tak, żeby był na przykład 70 czy coś, więc postanowiłem założyć nowego po prostu zawodnika, jest to Ronaldo, Crystiano Ronaldo, ale też EA po prostu w tej FIFA nie dało tego, że wolno zmienić wiek zawodnikowi. Wiecie, trochę szkoda, bo w poprzednich FIFAch to było, z tego co pamiętam. No i później zobaczycie, jak ten Ronaldo wygląda. Dzisiaj sobie zagrałem pierwsze mecze. Dzięki Gestro za miniaturkę, odwaliłeś kawał dobrej roboty. No i w sumie pewnie myślicie, jeszcze moment, o co chodzi w tej serii? O to będzie chodzić w tej serii, że zaczynamy w klubie pierwszym Ronaldo, czyli Sporting Lizbona i później musimy jakoś przejść do Manchesteru United i później do Realu i na tym się ta kariera skończy. Zobaczymy, jaki będziemy mieli overall, co zdobędziemy, jaki w ogóle będą później wyglądać składy i tak, zobaczymy, czy ta seria się dobrze przyjmie na kanale. Jeśli będziecie chcieli więcej, to zachęcam do lajkowania, do subskrybowania, żeby być na bieżąco z tymi odcinkami. Mam nadzieję, że będą się te odcinki w miarę często pojawiać, to też zależy od waszej aktywności. No i w sumie tu w tle macie treningi, ja jeszcze zachęcam, link w opisie jest do Skydooma. Podobna seria, nie jest taka sama, ale tam jest historia Thiago Messiego, czyli syna Messiego chyba. No i tam naprawdę seria, jest tam jeden odcinek nagrany, ale mi się seria bardzo, bardzo podoba i pozdrawiam w sumie Skydooma, jeśli to ogląda. No i więc fajna seria i ja nie będę przedłużać, ale jeszcze powiem, że za niedługo mnie będziecie już dobrze słyszeć, bo chyba już za niedługo będę słuchawki, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będę jak najszybciej. No i w sumie widzimy się na pierwszym spotkaniu. No i dobra, żeby nie było, to oczywiście pokażę wam Ronaldo, żeby później nie było. Patricz nie pokazali z bliska Ronaldo i w ogóle no to imię macie Cristiano, nazwisko Ronaldo, znane jako Ronaldo. Komentarz brak, brawo i jej. Ronaldo jest jednym z najlepszych piłkarzy na świecie i w sumie w tej grze, a nie ma komentarza Ronaldo, więc gratuluję. Na koszulce oczywiście Ronaldo, numer stroju 7, narodowość Portugalia. Rok urodzenia się nie da zmienić, ale jest 1997 i 5 luty. Tutaj fryzurka tak wygląda. Sorry za to, że jest takie wolne, ale po prostu chcę, zwolniłem to, żeby to nie było tak szybko wszystko leci, bo wtedy jak nagrywałem jeszcze to ferie, to było, wiecie, inaczej wszystko. Inaczej to zaplanowałem, a inaczej wszystko zmontowałem, bo wiecie, czasami jest tak, że tutaj macie napastnik lewy i kreatywny, nie wiedziałem, czy dać lewy skrzydłowy, i dałem lewy napastnik, mam nadzieję, że nie będziecie mieli nic do tego. Oczywiście wszystkie dane są z zaufanej strony, Wikipedia, ale tu nie będę jakichś stron promować, bo na pewno nikt nie zna takiej strony.
No i w sumie tyle, jeśli chodzi, tam jeszcze macie za chwilę wzrost i wiek, i kilo i takie tam wszystkie, ale to co was to obchodzi w sumie? No, 185 cm, 80 kg, smukły, prawa i my lecimy z pierwszym spotkaniem. Hola, hola, ale Ronaldo musi jakoś wyglądać, więc tutaj Nike i jest znak EA, więc żeby nam to nie przyniosło pecha. Dobra, pierwszy mecz przedsezonowy na Signal Iduna Park. Sporting podejmuje Hertę Berlin i dopiero w 90 minucie i to jeszcze w doliczonym czasie gry robi się jakaś korzystna akcja, no i tutaj nasz Portugalczyk przechwytuje piłkę, próbuje wejść w pole karne, no ale niestety Hertha wybija. No i tutaj mówię, doliczony czas, mówię, mamy jeden punkt, więc co do stracenia. Tutaj Campbell, podanie do Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ściera się w pole karne, Crystiano Ronaldo i mamy bramkę na 1-0 w 90 minucie. Na pewno Ronaldo oczywiście jest zadowolony, trener też. To widać, bo wbiegł na boisko, aż tutaj chciałem podbić do trenera, ale Cristiano robi swoją cieszynkę, więc gol i mamy 1-0. I oczywiście to zwycięstwo my załatwiamy. Lepiej późno niż wcale, jak to się mówi. Tutaj widzimy piękny techniczny strzał. Tutaj widać jeszcze te najeczki i ten bramkarz Herthy jakby był jakiś sparaliżowany. Ruszył się jak piłka już była prawie w siatce, więc mamy 1-0 i oczywiście tutaj już arbiter kończy spotkanie na całe szczęście i mamy oczywiście pierwsze 3 punkty i mam nadzieję, że trener to doceni. Kibice już docenili, widać to po ich minach i po ich radości. Zadebiutuj 8,1 i lecimy od razu z następnym spotkaniem. Tu już widzimy Real, więc to już nam ciągnie w stronę Realu. No niestety Sociedad, no ale Real to Real i zobaczymy, jaki będzie rezultat tego spotkania. Pierwsza okazja dzieje się w 54 minucie. Ronaldo tutaj, nie wiem czy był faul, trochę kontrowersyjne jest to, ale myślę, że było czysto, jak widocznie i teraz Ronaldo przechwycił piłkę, podanie do Mateusa, Mateus, podanie do Campbella, Campbell nie wykorzystuje, ale Mateus z zimną krwią wykończył to i tutaj zobaczmy, Ronaldo podał do Mateusa i tutaj Campbell już powinien to wykorzystać, no ale zdarza się, ważne, że Mateus Pereira wykorzystał to i mamy 1-0 na Signal Iduna Park. Już jedziemy z następną okazją. Crystiano Ronaldo, Ronaldo robi ballora, Ronaldo zabrakło strzału, tutaj niepotrzebny był ten fake shot, było trzeba od razu huknąć, no ale tutaj Pereira, Mateus Pereira wystawia piłkę do Ronaldo, mamy jeszcze trochę siły, więc oczywiście szybkość to też są atuty tego piłkarza. Ronaldo, Ronaldo wbiega z piłką w pole karne, Ronaldo wystawia do Piłkarza i Adrian Silva wykorzystuje to i mamy świetną asystę 8,1, już mamy średnią, więc naprawdę trener z nas może być zadowolony. Widać, że drugi Ronaldo, młody talent. Tutaj widzimy Adrian Silva, piękny strzał i mamy ile? 2-0, tak jest, więc jedziemy z nimi. Ale oczywiście jeszcze nie składamy broni, tutaj kibice się cieszą, ale Ronaldo zrobi ballora, robi tutaj triki z Ameryki, po prostu podanie do Adriana Silwy, ten się odwrócił i huknął i na roz, i 9,2 i mamy kolejną asystę, ten ma dwie bramki, my mamy dwie asysty i się oczywiście cieszymy, tutaj każe wstawać z miejsc kibicom przed telewizorem. No w sumie my nie jesteśmy przed telewizorem, tylko niektórzy przed telewizorem, albo przed kompem, albo przed telefonem, no ale mniejsza z tym, tu jeszcze próbujemy walczyć o tą piłkę jak jakiś dzik. I trzecie spotkanie, Sporting podejmuje Stoke City na Signal Iduna Park. To chyba cały czas będzie na Signal Iduna Park, ale nikomu to przecież chyba nie przeszkadza, więc lecimy z akcjami. I pierwsza okazja, Ronaldo otrzymuje piłkę, zostaje sfaulowany i tutaj przywilej korzyści? Nie, jednak nie. Zostało podanie i tutaj zobaczymy, Ronaldo od razu wybiega, prosi o piłkę i podholowuje piłkę w pole karne. Ronaldo, Ronaldo, podbiega Ronaldo z tak ostrego kąta, umieszcza piłkę w siatce. Na pewno się cieszy koledzy, on, trener, kibice, wszyscy, cały sztab. Na pewno teraz wszystkie oczy są skierowane na niego. Zobaczmy, podholował pięknie piłkę i z prawej nogi od poprzeczki pięknie huknął. Wiecie, nie że się jaram czy coś, no ale on ma niski overall i to wszystko jest niskie, no ale oczywiście najważniejsze, że wykorzystał okazję. Ronaldo zatrzymuje się z piłką, Ronaldo podanie, no i tutaj niestety nie padła bramka. Tutaj jeszcze akcja przed końcem spotkania, Ronaldo, Ronaldo tutaj teraz ma pusto i Dost, po prostu podane na tacy, więc bramka i asysta, więc fenomenalna forma Ronaldo, więc zobaczmy tutaj ten fake shot zmylił wszystkich, tutaj Ronaldo nie chciał być samolubny i ma asystę, więc tutaj Dost miał wyłożone na tacy, trudno by było nie szczelić, no i na całe szczęście Ronaldo szedł do boiska w 88 minucie, super. No i tutaj mamy finał chyba z Eibarem. Sporting podejmuje Eibar, więc lecimy. Mam nadzieję, że będzie gorąco. I pierwsza okazja. Tutaj Bruno Cezar, podanie do Ronaldo. Ronaldo otrzymał piłkę. Crystiano Ronaldo, Ronaldo i mamy bramkę w 45 minucie. Portugalczyk umieszcza piłkę w siatce. Kibice się cieszą, on się cieszy, wszyscy się cieszą, jak to mówiłem wcześniej, cały sztab. No i tutaj Ronaldo zapisuje na swoim koncie już kolejną bramkę, chyba piątą, jeśli się nie mylę, czy tam czwartą. No i pięknie z prawej nogi przy słupeczku bramkarz nawet nie drgnął. No i Eibar w sumie musi odrabiać. No i tutaj już wręczenie pucharu, czyli to był finał. Ja się przymykam i zobaczcie, jak Sporting odbiera to trofeum.
I dobra, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli Ci się spodobało, to zostaw kciuka w górę koniecznie, bo to wiecie, że mnie motywuje do dalszej pracy. Odcinki się będą częściej pojawiać. No i w sumie zasięg, więc przybędzie Was więcej, mam taką nadzieję. Więc jeśli jesteś nowy, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Będzie się tu działo dużo ciekawych rzeczy. No obok taki dzwoneczek, żeby być informowanym o każdym live'ie, choć live'y teraz będą troszkę rzadziej niż były w ferie prawie codziennie. No i jeszcze odcinki oczywiście. Mam nadzieję, że Wam się podobała taka seria. Dajcie znać, co mam poprawić, co mógłbym poprawić. Mam nadzieję, że mnie nawet dobrze słyszycie, więc widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, do usłyszenia, pozdro i cześć!
Cocky, you know that I am a normal kid. Once the hook drops, I think I'm gonna flip your lid. Yeah, my swag on a million. I ain't got much money, but my swag on a million. Got a cocky attitude, swag on a million. Got a pair of Nike shoes.